Dla projektantów jest samo w sobie czymś bardzo fascynującym, bo jest po prostu takim ciągłym procesem stawiania pytań i takiego redefiniowania tych pytań co chwila. Nigdy staramy się nie mówić sobie od razu, że jakieś rzeczy są niemożliwe, tylko raczej starać się wymyślać takie scenariusze, które może wydają się dosyć trudne do zrealizowania, ale na koniec po prostu staramy się szukać też metod ich realizacji. Być kreatywnym i tworzyć takie rzeczy wychodzące poza jakieś tam sztampowe historie, wydaje mi się, jest taki właśnie interdyscyplinarny zespół. Jeżeli będziemy pokazywać fajne przykłady rzeczy zrealizowanych, rzeczy zaprojektowanych dobrze w dowolnej dziedzinie, czyli od architektury po projektowanie graficzne, projektowanie znaków i tak dalej, to po prostu nasze otoczenie będzie piękniejsze i każdy z nas będzie czuł się w nim lepiej. To bardzo wiele rzeczy się zmieni, bo będziemy mieli zupełnie inne podejście do takich produktów codziennego użytku, bo to będą produkty współtworzone właśnie przez osoby, które są, które wcześniej nie miały nic wspólnego z projektowaniem, ale za trzydzieści lat będą mogły mieć i będą mogły tworzyć swoje własne, indywidualne rzeczy, które będą bezpośrednio odpowiadać na ich potrzeby. Też te rzeczy będą powstawać w zupełnie inny sposób, bo będą powstawać bardzo blisko ich docelowych użytkowników. Myślę, że będziemy mieszkać na pewno w miastach, które są, które staną się nieco wsiami. <laughs> Ten nurt slow zostanie, ale też symultanicznie będziemy mieszkać w miastach, które są coraz bardziej naszpikowane technologią. A jeżeli chodzi o budynki, to też być może będą już za te sto lat powstawać w zupełnie inny sposób, czyli być może będziemy mieli na przykład chmary inteligentnych robotów bardzo niewielkich, które są w stanie przemieszczać się w powietrzu i układać po prostu elementy konstrukcyjne w taki sposób, w jaki jest absolutnie nie do powtórzenia innymi technologiami. Otwartość na zmiany, oczywiście, bo te zmiany będą, myślę, że dosyć radykalne. Dziecięca ciekawość świata, powiedziałbym, której powinniśmy się, powinniśmy starać się pielęgnować ją w sobie i nie wyzbywać się jej wraz z wchodzeniem w dorosłość.
Wszystko, co jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, jesteśmy w stanie zrealizować. To jest moje motto. Człowiek jest pełen emocji, Za, nieczęsto też nawet tych dobrych, pozytywnych. I taki robot byłby pozbawiony tych złych. Większe wyjście ku drugiej osobie. E, może mniej tej elektroniki. Chciałbym, żeby ta przyszłość wyglądała tak, że możemy polegać na drugiej, na drugiej osobie, a nie na elektronice, na, na robocie. To jest inspirujące. Człowiek. Potrzebujemy powrotu do takich rzeczywistych korzeni naszych potrzeb emocjonalnych drugiego człowieka. Będziemy wyalienowani, jeżeli chodzi o ten kontakt z drugim człowiekiem, ale stworzymy sobie alternatywę. Będziemy mieli w przyszłości na pewno drugą czy trzecią, może więcej planet do dyspozycji, które będą nam przyjazne i będziemy w stanie na pewno tam żyć i tam stworzyć sobie zupełnie inną, nową strukturę myślenia. Będziemy w stanie te roboty tam wysłać. Wtedy, jeżeli teraz jeszcze nie będziemy potrafili się teleportować czy, czy dematerializować, to będziemy w stanie wysłać te roboty, które nam stworzą tam podwaliny naszej przyszłości. Pytanie, kogo tam wyślemy, tak? Czy wyślemy inżynierów, czy wyślemy artystów? Bo jeżeli wyślemy artystów z otwartą głową, to będziemy mieli zupełnie inną rzeczywistość. Jeżeli wyślemy inżynierów, no to też będziemy mieli zupełnie inną rzeczywistość. Na pewno będziemy w stanie stworzyć drugą osobę, czy drugiego, drugą postać, drugą, drugi wytwór na podstawie człowieka i na, na wzór jego. I tam połączymy te dwie istoty, człowieka i robota. Jeżeli oni stworzą wspólną kooperację, to naprawdę to to może wyjść na dobre na tej zasadzie, że możemy sami siebie uzupełniać. To, co jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, istnieje albo będzie istnieć.
Najczęściej to się zaczyna od jakiegoś pomysłu małego, który potem bierzemy na warsztat.
To jakby otwarta głowa też jest czymś, czymś co nam pomaga, że nie, nie wykluczamy żadnego rozwiązania, że najbardziej kosmiczny pomysł czasem okazuje się właśnie tym, którego nam, nam brakowało.
Kolektywność pewnych procesów jest tutaj też bardzo istotna.
Jestem w ogóle szczęśliwy, że mogę robić to, co robię i tak kilka lat temu w ogóle nie przypuszczałem, że znajdę się w sytuacji, która pozwoli mi połączyć te odległe dosyć umiejętności albo, albo przynajmniej zainteresowania, czyli
Sztuka będzie bardzo podobnie jak, jak dzisiaj. Odzwierciedlać to, czym ludzie żyją, to, to co ich dotyka i będzie tworzona środkami, które są e, dostępne.
Tu będziemy świadkami takiego upłynniania się człowieczeństwa.
Będzie zanik pewnych podstawowych umiejętności, nie oceniam tego, ale pewnych, które są teraz potrzebne i będzie bardzo, bardzo dużo większe uzależnienie od technologii niż teraz.
Fajne było to, gdyby ludzkość nauczyła się myśleć jako, jako, jedna, jako jedno ciało, powiedzmy. Razem żyjemy na jednej planecie i musimy się dzielić tym, co mamy, tą wiedzą. Myślenie o, o Ziemi jako takim wielkim statku kosmicznym, na którym razem lecimy i w naszym interesie jest to, żeby poziom wiedzy, poziom e, życia był jak najwyższy.
Żeby ta rzeczywistość taka była jednak cieplejsza i bardziej ludzka.
świadomość swoich prawdziwych potrzeb, a I umiejętność odróżnienia ich od... od Tak.
Zachcianych.
Świat, w którym um, trochę wróciliśmy do takiej koncepcji e, niedużych grup społecznych, które są w dużej mierze autonomiczne.
Zapomnieliśmy o takich wynalazkach jak telewizja, jak e, komputery. E, dostęp do wiedzy mamy przy takich bardzo miłych parkach, jesteśmy blisko natury. E, technologia jest wokół nas, ale nie dostrzegamy jej. Ona jest na naszych usługach. Nie istnieją takie dziwne pomysły z przeszłości jak e, pieniądz, reklama, komercja. Po prostu uprawiamy tyle warzyw, które ile jest nam potrzebne do zjedzenia.
Ta technologia stanie się na tyle prosta i na tyle ogólnodostępna, że każdy tak naprawdę będzie mógł to złożyć, tak jak dzieci składają z klocków.
Będzie można faktycznie programować rzeczywistość wokół nas na tym poziomie fizycznym, czy to materię biologiczną, czy też właśnie wszelkiego rodzaju materiały, kompozyty.
Wydaje mi się, że więcej przedmiotów będzie połączonych do internetu. Jest, jest trend, um, gdzie każdy drobny, nie wiem, kwiatek może mieć podłączenie do internetu i wysyłać swojemu właścicielowi prośbę o podlanie.
Kręci mnie podstawowa rzecz, nieznane, ponieważ wszystko to, co jesteśmy w stanie poznać, czy poznaliśmy, co przeczytaliśmy, no człowiek jest w stanie nauczyć się, zapamiętać to, wykorzystywać w swojej codziennej pracy. Natomiast fascynujące jest to, co jest nieznane, ponieważ to wymaga wysiłku umysłowego, żeby rozwiązać dany problem, zaproponować jakąś nową wizję przyszłości. Natura człowieka ciekawego świata. Moim zdaniem to jest ten motor, który napędza mnie do działania przynajmniej. Robotyka będzie stanowiła dla nas jak gdyby trzecią rękę, będzie pozwalała posmakować nowych światów, przetrzeć szlak, zobaczyć czy zbadać, yy, odnaleźć bezpieczne miejsca dla człowieka, na które będzie mógł się po prostu zapuścić. Myślę, że na pewno wejdziemy w stronę miniaturyzacji, czyli no, tak na chłopski rozum mówiąc, no, zaczną w nas może chodzić czy pływać małe roboty, które być może mm, będą pomagały odbudowywać ciało od środka. Rozbudują się portale społecznościowe, ponieważ jeżeli to będą odległości, które no, będą rozdzielały ludzi na, na, na ładnych parę lat czasami, no to na pewno tutaj będzie trzeba stworzyć pewne kom- kanały komunikacyjne, które pozwolą podtrzymać pewne więzi, prawda, czy, czy, czy społeczne, czy, czy rodzinne. Jesteśmy w stanie jutro lecieć. Technologia to umożliwia, a więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby jutro wsiąść, wsiąść w rakietę i, i wystartować do, na, w, na przykład na planetę Mars. Jest taki jak gdyby program umożliwiający zwiedzanie innych miast przy pomocy robotów, prawda, które jeżdżą po tych miastach. Więc tak naprawdę nie trzeba na przykład jechać do Tokio, żeby zobaczyć to miasto, tylko możemy sobie zalogować się w robota, który tam się znajduje fizycznie i po prostu nim sterować i zwiedzać. Pracujemy obecnie nad czujnikami smaku, nad czujnikami zapachu. Być może kiedyś będziemy mogli usłyszeć wiatr na Marsie, powąchać glebę marsjańską. Być może będziemy mogli dotknąć, prawda, poczuć sypkość albo lepkość jakiejś gleby na innej planecie. To wszystko jest w zasięgu ręki już teraz. Na pewno musimy zachowywać dystans do tego wszystkiego, mieć świadomość tego, że jeżeli coś się stanie z technologią, to nam, to my sobie poradzimy jako społeczeństwo, jako ludzkość. Żeby nie oddawać się w całości w ręce technologii, bo technologia jest wymyślona przez człowieka, a człowiek też nie do końca potrafi wszystko przewidzieć.
Witajcie. Większość tych rzeczy, które robię, jakoś tam dotyczą takiego środowiska, w którym człowiek teraz żyje, a które sam sobie stworzył, czyli środowiska technologicznego. Żeby te technologie służyły nam, a nie my im. Jakiś taki wewnętrzny upór chyba. Po prostu trzeba robić to, co się lubi. Tak jak mówię, to są banalne bardzo konstatacje, ale też trudno tutaj wymyślić coś zupełnie innego. Jest sporo rzeczy nieodkrytych, a które przeczuwamy w technologiach związanych z biologią. Myślę, że biologia syntetyczna na przykład w tym momencie jest takim tematem. Biologia syntetyczna, synteza ma też dużo wspólnego z programowaniem. Będziemy sobie programować zachowania tych, tych struktur, które tworzymy. Człowiek się bardzo zmieni. Będziemy albo bardzo się różnić od tego, czym jesteśmy teraz, albo w ogóle coś innego nas zastąpi. No, sztuka w tym, żeby to, co nas zastąpi, w jakiś sposób kontynuowało jakby naj, najlepsze nasze cechy. Jakkolwiek będzie, będzie inaczej niż sobie wyobrażamy. Planeta, gdyby ją porównać do człowieka, to jest taką dziarską siedemdziesięcioletnią staruszką. W niezłej formie, ale młodsza już nie będzie, więc musimy, musimy rzeczywiście jej pilnować. Ludzie się boją mówić wprost o tym, że technologia nas zmienia, nas przekonstruowuje. Dalej to są technologie związane z miniaturyzacją, czyli nanotechnologie, które właściwie raczkują trochę, ale też się pojawiają takie bardzo, bardzo praktyczne zastosowania tych nanotechnologii. Mamy jeszcze technologie makro, o których właściwie też się bardzo mało mówi, a to są na przykład technologie kosmiczne. I znowu jesteśmy w takim miejscu, że musimy się zabrać na przykład za eksplorację Układu Słonecznego jakoś poważnie, choćby w celach surowcowych. Tam się, tam się będzie dużo działo. Będziemy musieli być otwarci, żeby w ogóle orientować się w tym, co się wokół nas dzieje, bo tych zmian będzie po prostu strasznie dużo. Myślę, że sztuka będzie bardziej partycypacyjna. Myślę w tym sensie, że więcej osób będzie się zajmowało prawdopodobnie tworzeniem sztuki. Z wielu różnych powodów. Nie powinniśmy się bać przyszłości, w szczególności dlatego, że ten strach nas przed tą przyszłością w najmniejszym stopniu nie obroni. Mamy bardzo wiele możliwości kształtowania otoczenia. Nigdy nie mieliśmy takich możliwości po prostu w zasięgu ręki, więc myślę, że ta samodzielność będzie po prostu bardzo istotnym współczynnikiem.